O, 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 o. Kiedy byłem mały, zawsze chciałem dojść na koniec świata. W życiu piękne są tylko chwile.
Tomaszowski oddział Sojuszu Lewicy Demokratycznej zorganizował majówkę na przystani. Jak przystało na obchody Święta Pracy, atrakcji nie brakowało.
Uzyskaliśmy wynik dziewięć litrów czterysta pięćdziesiąt mililitrów, więc zapraszam, żebyśmy ten wynik dzisiaj pobili.
Tradycyjnie już jak każdego roku od wielu, wielu lat spotykamy się na Błoniach Tomaszowskich w Ośrodku Sportu i Rekreacji na pikniku z okazji Święta Ludzi Pracy.
A kto może oddać krew? A może oddać osiemnastolatek, który ukończył osiemnaście lat, ma przy sobie dowód osobisty, a nie ukończył jeszcze sześćdziesiątego piątego roku życia, więc wszystkich tych, którzy mają, się przebadają i lekarz dopuści do, do oddania krwi, zapraszamy do jej oddania.
Obchody pierwszomajowe są dniem radosnym i powinny takim dniem zostać. Pamiętamy z lat dziecinnych i wielu z nas pamięta majówki, które były organizowane, wspólne spotkania towarzyskie, koleżeńskie.
Pamiętajcie o tym wyniku trzydziestego września, który uzyskaliśmy, było to dziewięć litrów czterysta pięćdziesiąt mililitrów, więc chcemy dzisiaj ten wynik pobić.
I w takiej właśnie atmosferze chcemy dzisiejsze popołudnie spędzić. Prawdą jest, że nie jest to łatwy czas dla ludzi żyjących z pracy rąk i umysłów, ponieważ bezrobocie, jakie dotyka mieszkańców naszego powiatu, stało się już bardzo uciążliwe i dotkliwe.
A już wiem, że parę osób oddało krew i fajnie, że ta sytuacja zaczyna tam rozwijać. Jeżeli jeszcze raz mówię o atrakcjach, to pamiętajmy, że po prawej mojej stronie, czyli po Państwa lewej stronie, nasz artysta, który co roku wystawia swoje prace, zaprasza do oglądania.
Wielu ludzi wyjechało nie tylko z terenu naszego miasta i powiatu, ale wyjechało z naszego kraju. Ludzi dobrze wykształconych, ludzi, którzy mogliby budować piękną Polskę, a niestety muszą szukać zarobków za granicami naszego kraju.
Jeżeli chodzi o warsztaty terapii zajęciowej, są to warsztaty zajęciowej Razem z ulicy Polnej i warsztat terapii zajęciowej przy Stowarzyszeniu Rodzin i, i Osób Niepełnosprawnych z ulicy Farbiarskiej.
Jest to smutne, dlatego to spotkanie dzisiejsze popołudniowe jest bardzo ważne. Ubarwione nie tylko występami zespołów muzycznych, występami zespołów młodzieżowych i dziecięcych, ale przede wszystkim również i artyści, z którymi współpracujemy, promują swoje prace.
Razem jest tam tam dalej, Farbiarska to bliżej pod zielonym namiotem, a obok jest zielony namiot Środowiskowego Domu Samopomocy z ulicy Wielkiej Góry. Tam w głębi jest zjeżdżalnia dla
Podczas majówki wystawione były prace artystów niepełnosprawnych. Do akcji włączyli się też tomaszowscy harcerze.
Mazowiecki przyłączył się do współorganizacji e, pikniku z okazji pierwszego maja Święta Pracy, organizowanego przez Sojusz Lewicy Demokratycznej. E, Harcerze przygotowali pięć punktów sportowych dla wszystkich uczestników e, tego pikniku. Zainteresowanie naszym stanowiskiem sportowym jest bardzo wysokie z powodu li-, dużo, dużej liczby uczestników, a przede wszystkim tych najmłodszych dzieci, które mogą do nas przyjść i razem się z nami bawić.
Przed przystanią stanął też krwiobus.
W ramach tej imprezy z inicjatywy honorowych dawców krwi zorganizowana została akcja poboru krwi. W związku z tym do Tomaszowa przyjechał ambulans Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa z Łodzi. Krew oczywiście może oddać każda pełnoletnia osoba pod warunkiem, że jest zdrowa i nie ma żadnych przeciwwskazań lekarskich, więc zapewne przybędą tutaj do oddać krwi przede wszystkim tomaszowscy krwiodawcy, ale chcę podkreślić, że wśród nich w tej chwili już wiem, że znaleźli się honorowi dawcy krwi, tegoroczni absolwenci z pierwszego liceum ogólnokształcącego.
Spodziewamy się sporego zainteresowania, ale jak będzie, to się okaże w ciągu dwóch godzin od piętnastej do siedemnastej ta akcja w dniu dzisiejszym będzie przeprowadzona.
W akcji udało się zebrać osiem litrów krwi, która przeznaczona została dla ofiar wypadków majowego weekendu. Podczas majówki można było też podziwiać zabytkowe pojazdy, wozy strażackie, pokazy ratownictwa medycznego i umiejętności psa policyjnego. Nie nudziły się również dzieci, dla których przygotowano liczne konkursy z nagrodami. Na scenie wystąpiły zespoły Wikeo Dance i Aspiryna.